No właśnie, moi drodzy, słuchajcie, klient ostatecznie zamówił komputer i co dalej? Potwierdził zamówienie. Dalej wygląda to tak, że po prostu jeżeli jest cały zestaw zatwierdzony, czyli taka ta oferta, którą ja przesyłam, to w tym momencie trzeba wpłacić całość środków. Kiedy środki są zaksięgowane, oczywiście klient także wysyła mi potwierdzenie, że zrobił wpłatę, ja zamawiam sprzęt z hurtowni i przychodzi sprzęt. Co się dzieje dalej? Przede wszystkim tak, zawsze jest na opakowaniu coś takiego, taki dokument przewozowy i jednocześnie karta gwarancyjna na zakupiony sprzęt. Ja zawsze drukuję sobie oferty, które przedstawiam klientom. W tym przypadku przyjechały, słuchajcie, dwa komputery. Osobno obudowa, a tu jest osobno cała reszta sprzętu. Wiem, że Wam trochę z kadru uciekam, ale to ja jestem akurat mało ważny. I sprawdzam przede wszystkim tak, czy e, informacje odnośnie sprzętu tego, który ja zaproponowałem, zgadzają się z dokumentem przewozowym, a następnie czy jest e, cały sprzęt tak, jak zamówiłem. Tu są dwa komputery, także ja sobie biorę te dwie listy, no i sprawdzam, czy dysk jest o takiej pojemności, czy to jest ten model, który e, został zamówiony. Jeżeli tak, no to odhaczam go na liście, idzie sobie gdzieś tam na bok. I tak z wszystkimi podzespołami, które są. Tutaj być może jako ciekawostka, zobaczcie, będzie składany komputer z kartą od A M D R dziewięć Fury, moi drodzy. Konstrukcja od Sapphire'a. Od razu muszę sobie tutaj odznaczyć to na liście, gdzie jest, gdzie jest karcioszka. Fury, ok, mamy. Wszystko się zgadza. To jest dokładnie ta wersja, która miała być. To bierzemy sobie na bok. Ta obudowa, która tu jest do góry, to jest akurat obudowa, która odpadła. No i zobaczmy, co tu mamy jeszcze. Trzy komplety kości pamięci i teraz tak, jak na przykład w przypadku kości pamięci, to koniecznie trzeba sprawdzać, czy to są te kości zamówione, czyli o takim samym taktowaniu i takiej samej pojemności. Tutaj wszystkie są osiem giga dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt, bo jeden będzie miał komplet, tam będą pamięci podwójne i tu się zgadza, dwie sztuki i tutaj jedna sztuka. Wszystko się zgadza, jeżeli chodzi o pamięci. No i to samo dotyczy procesorów i tu zobaczcie, jeden, jedna platforma będzie normalnie na L G jedenaście pięćdziesiąt, a tutaj siódemka pięćdziesiąt osiem dwadzieścia K. Także tutaj też to wszystko trzeba podznaczać. Jeżeli coś nie gra, zdarza się tak czasami oczywiście, że na przykład A B albo pomyli jakiś towar, albo czegoś po prostu nie wyśle, no to wtedy trzeba pisać do A B, najczęściej jest to w kilka dni załatwiane. No ale wiadomo, że wtedy może się czasami troszeczkę ten termin złożenia komputeru, komputera, przepraszam, przesunąć, natomiast rzadko się to zdarza. Tak samo zdarza się, że na przykład nowy sprzęt, który właśnie przyjechał, po wyjęciu z pudełka już nie działa. To też są przypadki bardzo rzadkie, no ale trudno mieć o to pretensje. No to są rzeczy martwe, mają prawo się zepsuć, czy coś tam mogło pójść gdzieś nie tak. Wygląda wszystko w porządku. Nie wszystkie pudełka oczywiście mają gdzieś tam jakieś plomby gwarancyjne, czy, czy w ogóle, że nie było całość otwierana. I bo rzadko, to wiecie co, do tej pory to było chyba tylko kilka takich przypadków, że coś e, przyszło i od razu nie działało. <laughs> Najczęściej nie wiedzieć czemu płyty główne. No i potem komputer czeka na złożenie. Ja składam zamówienia zgodnie z tym, w jakiej one kolejności nadchodzą. Dzisiaj była wysyłana jedna paczka. Jutro składam następny komputer, a potem idą te dwa na warsztat. Natomiast czy zajmę się nimi przed świętami, tego jeszcze nie wiem. Tak wygląda dalszy krok, jeżeli chodzi właśnie o tą całą procedurę zamawiania, składania przeze mnie komputera. Przy okazji to jest część tego cyklu w komputerze, o który pytaliście dla klienta. On też będzie składany, natomiast tamte części już przyjechały, już tu czekam i on właśnie będzie jutro składany, też ten proces będzie nagrany. No natomiast cała procedura wygląda dokładnie tak samo, czyli poza, po zaksięgowaniu środków sprzęt zamawiany przyjeżdża, jest przeze mnie odbierany. No dzisiaj można powiedzieć nic ciekawego, ale to też należy oczywiście do moich obowiązków i tego trzeba bardzo pilnować, bo jak ja czegoś nie dopilnuję, co się nie będzie zgadzało, klient musi dostać sprzęt taki jak zamówił, to potem niestety, ale ja dostaję po kieszeni. Dlatego to jest bardzo ważny element, bardzo ważny krok, przynajmniej dla mnie. Ode mnie w tym krótkim vlogu to jest na tyle. Ja serdecznie dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w następnych filmach.